Elo, elo, siemandero, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie to sześćdziesiąt sekund, dawno nie graliśmy, dzisiaj sobie właśnie zagramy. Wiem, że gra wam się spodobała, bo mi również się spodobało, już było kilka odcinków i dzisiaj lecimy sobie z kolejnymi przygodami. Zobaczymy, ile dni nam się da, uda, uda się nam wytrzymać. Ostatnio na live'ie chyba walnąłem około siedemdziesięciu dni na poziomie normalnym. Zobaczymy, co dzisiaj z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że coś koło tego mi się uda znowu. E, znowu zdobyć. No sześćdziesiąt dni bym był zadowolony, chociaż chciałbym, chciałbym pobić swój rekord, to było chyba około siedemdziesięciu dwóch dni. siedemdziesiąt dwa dni, coś, coś, coś koło tego miałem rekord, także chciałbym go pobić. Zobaczymy, czy się uda i gramy oczywiście sobie na poziomie normalnym. Także lecimy, lecimy po grubości. Lecimy i zobaczymy, co z tego będzie, co z tego będzie. Dobra, rozglądamy się, gdzie co jest, apteczka. Apteczka jest tu, tu jest rodzinka, dobra. To weźmiemy sobie najpierw stąd. Weźmiemy sobie, zaczniemy od tego. No bierz to, kurwa! Młody, dobra. E, teraz skoczymy sobie tutaj. Apteczka, waliza. Stąd wszystko. Weźmiemy sobie jeszcze jedno żarcie. Dobra. Broń. Maska. Żarcie. Dobra, chyba nie jest najgorzej. Biegniemy po matkę. Matka. To latarka, dobra. Wody trzeba wziąć trochę. Ale nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Gruba. I mapa. Teraz wodę trzeba nabrać. Woda, tak. Kłódka się przyda, dobra. E, szachy. Jedna woda. Kurwa, nie zdążę. Jest, zdążyłem. Uff. To był fart, to był fart, naprawdę to był fart. Ledwo co zdążyłem, chyba zabrałem wszystkich. Timiego wziąłem? O kurwa. Wziąłem młodego na samym początku, dobra. Dzień pierwszy. O cholera, nabrałem sporo rzeczy. Książki nie wziąłem, książka tutaj się sama pojawiła. A tak poza tym chyba radia jeszcze nie brałem. Ale dobra, wody mamy troszeczkę mało. Zupę jedną dostaliśmy tutaj. Ale dobra, nie jest najgorzej. Mamy troszeczkę mało wody. Ale myślę, że to nie będzie jakiś wielki problem dla nas. Także pierwszy, pierwsze dni oczywiście przewijamy sobie jak najszybciej. Już ekspedycja. Skąd wzięła się ta zielonkawa kałuża? Oj, z jakiejś rury kapie zielona maść. Niedobrze, bardzo niedobrze. Musimy coś z tym zrobić, a nikt nie pomyślał o tym, by zapakować mopa. Co zrobić? Maski mi szkoda, maski mi szkoda. Nie będę maski im dawał do tego. O, muchy zaczęły latać, niedobrze. Ale dobra, wszystko jest dobrze.
Ha, problem rozwiązany, nie ma dziury, nie ma bałaganu. Z powrotem do naszego czystego, małego schronu. Czyli się udało. Dobra, jak się udało, to jest gitara. E, co cztery dni chyba będę dawał im wodę. Kto idzie pierwszy na ekspedycję? Oczywiście gruba, maseczkę jej dajemy, żeby się biedna nie zatruła. Ale gruba zawsze idzie jako pierwszy ogień. Mm, dobra, maskę sobie wzięła. Teraz dajemy im wodę. Głodny ktoś jest? Głodny nikt nie jest. Czyli sama woda wystarczy. To mnie cieszy, to mnie cieszy, bo chociaż zupy mamy dużo. Co to za chrapanie, kurwa? Dzień piąty, dzień piąty, na razie jest spokój. Głodny nikt nie jest? Nie, na razie nie. Kurwa, coś mało jedzą ci ludzie. Zmutowane gryzonie atakują nasze zapasy. Nie jesteśmy pewni, czy to szczury, wściekłe króliki, czy to zmutowane. Każda z tych opcji jest całkiem złowroga. Dobra. Bronią ich, kurwa, na dziurę. Mam nadzieję, że nie rozwalą broni. No i chuj. Nie rozwalili. Nasze puszki są bezpieczne. No tak, no ale strzelbę żeście rozjebali. Barany jedne. Dobra, Dolores jest głodna. O, nie. Zupki jej możemy dać, niech się pomidorowej nawpierdala. Dzień siódmy, czyli już minął tydzień. O. Do kościoła trzeba iść. Dolores długo nie przetrwa. No kurwa, przecież dostałaś wodę. A nie, do, dobra. Jeszcze jeden dzień bez wody. Ojciec dostaje żarcie. Dopóki mam zapasy, możemy siedzieć w zamknięciu, ale w końcu będziemy musieli się stąd wyrwać. Dobrze byłoby oddać, udać się wprost do jakiegoś bezpiecznego miejsca. Naszą nadzieję są dzielni. Dobra. Tylko błagam was, nie rozjebcie tego radia chociaż. O! Muzyka gra. Ale Alejandro, ale Alejandro. Nie, to chyba nie to. Radio Maryja się włączyło. Yy, o kurwa, odwodnienie. Teraz Timmy jest głodny. Timmy żarcie, woda dla wszystkich. Mam nadzieję, że ta gruba przyniesie trochę wody, bo jak nie, to mamy przepierdolone. Minęło trochę czasu, a my nie wiemy, co się dzieje na powierzchni. No przecież przed chwilą słuchaliście radia, Radio Maryja było przed chwilą leciało. Żeście es em esy tam wysyłali. Na księdza Rydzyka. Mm, dzień dziewiąty. Choć Ted twierdzi, że mogło być też lepiej. No zawsze może być lepiej, nie? Ale nic nie chcecie, nic nie chcecie. Teraz powinna chyba już gruba wrócić. Trochę nie swojo się czujemy z tym uszkodzonym karabinem. O, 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 o. Naprawiam karabin, naprawiam karabin. W tym momencie naprawiam karabin. Jest zajebiście. I Dolores wraca, znaczy gruba wraca. No i maska rozpierdolona w trzy dupy. Wody nie przyniosła. Masakra, co ona przyniosła? Nic nie przyniosła.
Dwie zupy. I maskę rozjebała. No zajebiście, wody nie mamy. A ta jest głodna jeszcze. <clears throat> A masz pierdalaj. Kogo wysyłamy? No teraz ojczulek. Albo nie, ojczulek nie, niech młody pójdzie. Najpierw dzieci niech idą. Na pierwszą, na pierwszy ogień. Fa, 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 najgorsze, że nie mamy wody. Najgorsze, że nie mamy wody i to będzie przepierdolone, ludzie. Przepierdolone będzie bez wody. Mm. Pragnienie, głód. Przed chwilą dostałaś żryć. E, e, skąd ten dźwięk kopania i dlaczego ściana jest taka mokra? Czy szykuje się powódź? Przecież ja mam kamizelek ratunkowych. Kurwa, nie jestem pewien teraz, czy ratować radio czy mapę. A chuj, zawsze ratuję radio, to teraz uratuję sobie mapę. Teraz sobie uratuję mapę. Może radio się uda naprawić w późniejszym czasie. Ale nie rozumiem, dlaczego oni nie mogli uratować i tego, i tego. To jest dla mnie niepojęte. Czyli radio rozpierdolone, dobra. E, odwodnienie, odwodnienie. Głód. Dobra, kobitki dostają po żarciu. Kobitki żarcie. E, kto dostaje wodę? A wodę dostają rodzice. Dobra, dobra, dobra. Ale zaraz się woda skończy, czyli będzie trochę nieciekawie. Dobra, niech Timmy idzie na tą ekspedycję, może on przy... Kurwa, nie zaznaczyłem na mapie znowu, w piździe nie nada. Zapomniałem. Głód, odwodnienie, Mary Jane. Yy, yy, yy. Odwodnienie. No i chuj, jak nie będzie teraz wody. Alarm przed schronem, zgromadził się gang strażaków. To znaczy, czy są ubrani jak strażacy, dobijają się do drzwi i żądają wydania całych naszych zapasów. Grożą, że jeśli nie podporządkujemy się, to wykurzą nas ogniem. Wygląda na to, że obowiązki strażaków uległy jakiś zmianom. Co robimy? A, na pizdę ich. <gasps> Nie, mogę kłódkę, kłódkę. Kurwa ma. O, strzelanina. W piździet. Broń rozjebana znowu. Ale żeśmy strażaków pozabijali tam. Yy, dobra, nic nie chcą, to lecimy dalej. Słyszycie, spod podłogi dochodzą jakieś odgłosy. Nadszedł chyba czas zbadać ten tajemniczy zamknięty na cztery spusty właz, którego jeszcze nie odkryliśmy od momentu. Dobra. To sprawdzaj ta. Nic się nie stało. <gasps> Mamy wodę, mamy wodę, tak, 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 dwie wody dostaliśmy, zajebiście. Zajebiście, zajebiście, czyli się opłacało ten schron sprawdzić. Woda do nas przemówiła.
Lecimy dalej. Teraz Timmy powinien chyba wrócić, albo gdzieś za jeden dzień. Albo za dwa dni. Kurwa, za tydzień wróci pewnie. Jeszcze nic nie przyniesie. Bo zapomniałem zaznaczyć na mapie. Mary Jane prosi o coś do picia. A spierdalaj. Nie dostaniesz. Rodzice tylko piją dzisiaj. Alkohol. Mary Jane była podejrzanie cicha, to do, powinniśmy z nią porozmawiać. No tak, no pogadajcie z nią. Pewnie yy, ma okres przed, przedmiesiączkowy. Yy, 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 nic na razie się nie dzieje. Odrobinę jedzenia ktoś prosi. Odwodnienie Mary Jane i żarcia też by chciała. Dobra. To masz wszystko. Cały pakiet. Nic nie zaskakuje bardziej niż niespodziewane pukanie do naszych. Ktoś to może być, czy powinniśmy to sprawdzić, ryzykując przy tym życiem. To brzmi jak doskonały pomysł. Jasne! Otwierać im! Błagam, nie zachorujcie. Chuj w piździe, nie nada. Otwarcie włazu było dość ryzykowne na to, że nabawiliśmy się przez to jakiejś paskudnej choroby. Ja pierdolę. Ojciec. Ojciec. Ojciec, na chuj otwierałeś te drzwi! Gruba mogła otworzyć. Masz, Dolores, żryj. Śmietnik jest przeładowany puszkami po zupie, a wiadro w kącie wypełnione jest po brzegi. Wygląda to, że od obu garną się jakieś dziwne błyszczące wielkie insekty. A! Poradnikiem skauta ich. To napis. O! Wrócił Timmy, dobra. Czekajcie, co przyniósł? Wody trochę przyniósł. No i to tyle. Dwie wody, ja pierdolę. Ted wyzdrowiał, no tak, no jak mu dałem apteczkę, no to wyzdrowiał. Dziwne, jakby nie wyzdrowiał. Ale jest głodny, dobra. O Boże, wygłodzenie ktoś jest. A dobra, macie wszyscy żryć. A ktoś chce pić? Pragnienie, pragnienie, prag... wygłodzenie. Dobra, nikt nie chce pić, to wszyscy macie tylko zupę. Eee, ekspedycja następna, niech rusza. Kto teraz pójdzie na ekspedycję? Wyślemy chyba Dolores, wiecie? Ojca zostawimy sobie na koniec. Najgorsze jest to, że nie mamy ani maski, ani nie mamy apteczki. Dziwne, że Timmy nie wrócił chory. Bo szedł bez maski, to też jest trochę do niego niepodobne. Mm, odwodnienie, odwodnienie. E, głodny jest Timmy, niemożliwe. Timmy nie dostaje wody. Oni wszyscy dostają, a Timmy nie. E, dobra, niech ona idzie teraz na ekspedy... Jeszcze nie poszła, czy już poszła? No i chuj, znowu nie zaznaczyłem na mapie, no pizdę, nigdy nie zapamiętam o tym. Nigdy tego nie zapamiętam, żeby zaznaczyć to na mapie. Dobra, Dolores poszła. Pewnie też dwie wody przyniesie. Co to było? A.
Można popsikać. Zaraz będą chorzy wszyscy. E, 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 dobra, co teraz oni chcą? Co oni teraz chcą ode mnie? Timmy, pragnienie, głód. Boże, wszystko naraz, jeszcze zmęczenie. Dobra, masz. Timmy nie jest w najlepszym stanie. Tak, pocieszyć go. Pocieszcie go. Gruba mu da dupy. Nie, nikt tego nie słyszał. O, ja po prostu głośno myślę. Ted, Mary Jane i Timmy. Ten znowu głodny. Dostałeś tę zupę pomidorową. Co, rosołku by się napił, co? Nasz śmietnik robi się naprawdę ohydny. Dobra wiadomość jest taka, że tracimy apetyt, gdy na niego patrzymy, więc oszczędzamy na jedzeniu. Jednak pomimo wielu rzeczywistych zalet tej sytuacji chcielibyśmy trochę posprzątać. Jasne, sprzątajcie. Sprzątajcie. O, ktoś chrapie. Czyli chyba się przespali. Timmy wydaje się być ok. Good Timmy, jesteś ok. Ale na razie nic, na razie nic. Gdy Mary Jane wróciła z poprzedniej ekspedycji, nie podzieliła się z nami informacją, gdzie po drodze lekko się zraniła. Nie był to problem, aż do teraz. Wygląda na to, że w rany wdała się infekcja i Mary Jane jest w dość kiepskim stanie. Musimy jej pomóc! Nie mam ani siekiery, ani apteczki, więc ci nie pomożemy, przepraszam bardzo. Musisz sobie urwać głowę. Wróciła matka. Miała matka syna. Kurwa, przyniosła wody cały dzban. To chyba bimber. Trzy wody, dobra. Dwie zupy. No nie jest najgorzej, nie jest najgorzej, ale już sobie zaznaczymy. Zaznaczymy sobie już, żeby na następną ekspedycję tutaj się gdzieś wybrali. O, tutaj niech się wybiorą. Albo nie, niech się wybiorą o tutaj. W to miejsce niech się wybiorą na następną ekspedycję. Yy, matka, głód, zmęczenie, strudzenie. Ja pierdolę, wszystko naraz. Odwodnienie, odwodnienie, pragnienie. Dobra, mam pomysł. Macie wszystko. Nie ma co oszczędzać. Ojciec teraz pójdzie. A niech idzie ojciec. Zobaczymy, czy on coś przyniesie. Jak każdy po kolei, to każdy po kolei. Dobra, ojciec poszedł, piździet. Mm, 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 mm. Nikt, nikt, nikt nie chce, głód. No przed chwilą dos- Ej. Jaki troll! Przecież ojciec przed chwilą wyszedł. Już wrócił? No i dopiero teraz pójdzie. Myślałem, że on już wyszedł, bo był dźwięk otwierania włazu, więc myślałem, że on już wyszedł dawno. A jednak się zdziwiłem i nie wyszedł. Dobra. Głód. Głód. Strudzenie. Zmęczenie. Dobra. Dopóki nie ma odwodnienia ani wygłodnienia, to jest git. O, nie mogłem tego słowa znaleźć. Ojciec idzie. Idziesz, ojciec, lecisz. Bierzesz rower i jedziesz.
Dobra, zostali mi tutaj oni. Wody mamy sporo, żarcia mamy sporo. Możemy ich teraz nakarmić. Głód, pragnienie, pragnienie. Nie, jeszcze nie. Jeszcze wytrzymają jeden dzień. Dziś gościmy w naszym schronie mutanta. Miał kilka par rąk w pełni sprawnych, opowiedział nam pokrótce. Tak mu trzeba dać albo zupę. Zupę mu damy. I wtedy on będzie nas bronił. On będzie nas bronił, także będzie git. Będzie gitara, łapka w górę. Jeżeli chcecie więcej sześćdziesiąt sekund, to łapeczki w górę zostawiam oczywiście. Mm, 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 ty mi potrzebuje wody. Odwodnienie, odwodnienie, odwodnienie. Dobra, czyli dostają wszyscy wodę. Nie ma problemu, już im daję. Mm, małe... Nieważne, lecimy dalej. Lecimy dalej. O, promieniowanie jakieś tutaj na kurwia, w densy. Hmm. Eee, głód, strudzenie. Dobra, żarcia nie chcą, to nie dostają. Co to za dźwięk? Galopujący koń, pośpieszyliśmy do drzwi i ujrzeliśmy dwóch mężczyzn w... <coughs> O kurwa, zaleciało mi. Ujrzeliśmy dwóch mężczyzn w średniowiecznych strojach. Źródłem dźwięku okazało się być dwa kamienie, które jeden z nich uderzył o siebie, podczas gdy drugi podskakiwał, udawał jeźdźca. Nieznajomi powiedzieli, że szukają jakiegoś antycznego kielicha, ale zgubili się i... O, dobra. Spojrzy, niech spojrzą sobie na mapę, najwyżej nam rozpierdolą. Pewnie rozjebią. O! Nie rozwalili mapy. Jest git, jest git. Jest dobrze, jest dobrze. Wprawdzie to szaleńcy, ale chyba nie grozi, więc otoczyli naszą mapę. Goście okazali się być bardzo hojni, podarowali, podarowali nam broń. Dostaliśmy siekierę, zajebiście. Dostaliśmy siekierę, także jest dobrze. Głód. Nic nie chcą na razie, dobra. Nasz śmietnik, kurwa mać, skąd wy macie tyle śmieci? Co chwilę ten śmietnik muszę czyścić tą książką. Masakra. Ojciec, wracaj, ojciec, wracaj. Przynieś apteczkę albo maskę, nie wiem, obojętnie co. Głód, nic, pragnienie. Dobra, to nic nie dostają. Ojciec teraz wraca. W tym momencie wraca ojciec. Albo nie. No, gdzieś daleko musiał zajść, powiem wam. Skoro jeszcze nie wrócił. Dobra, trzydziesty drugi dzień. Odwodnienie, odwodnienie, odwodnienie. Dobra, wszyscy woda. Nasza apteczka jest kompletnie bezwartościowa. O, o, o. Zajebiście. Możemy sobie naprawić apteczkę chyba. Tak, naprawiliśmy apteczkę. Ojciec znowu, kurwa, nic nie przyniósł. W piździe. A nie, dobra, przyniósł jedną wodę i jedną zupę. Zajebiście. Matka jest chora? Głód, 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 dobra. Wszyscy żarcie i matka apteczka, bo jest chora. Ale jeszcze nam zarazi wszystkich, to tak nie może być. E, cholera, ta nasza maska przeciwgazowa. O, zajebiście, naprawimy sobie maskę, teraz kogoś wyślemy. Wyślemy sobie grubą chyba. Kurwa, ktoś kichnął na zdrowie.
Pierwszy raz słyszałem, żeby ktoś w tej grze kichnął, nie? Ehm, dobra. Głód. Zaznaczymy sobie na mapce tutaj teraz. Głód, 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 głód. Dobra. Gruba idzie, bierze maskę. Albo nie, wiecie co? Strudzenie, strudzenie, aha. No dobra, może wróci, zobaczymy. Oby wróciła. A my tutaj lecimy dalej. I, i, i co? Ekwipunek, aha. Poszła z maską, dobra. Coś chcecie? Głód, głód, pragnienie. Nie, to spierdalać, nic nie dostanie to. Dobrze jest zobaczyć od czasu do czasu przyjazną twarz, nawet jeśli ta twarz wiecznie się o coś prosi. Tym razem rodzeństwo odwiedziło nas z zapytaniem, czy nie dysponujemy może siekierą. Twierdzą, że są w trakcie budowania obozowiska dla swoich ludzi, ale przydałaby się nasza pomoc, szczególnie jeśli chodzi o rąbanie drewna. Dobra, możemy im pomóc. Błagam, nie zachorujcie, proszę. Oj chuj, piździet, matka znowu chora, Boże, angina, grypa i sraczka i wszystko naraz. Robota zakończona, co prawda zarobiliśmy kilka drzazg, ale było warto, nawet nieźle się bawiliśmy prawie jak przy... Grupa podziękowała nam za wsparcie, obiecała, że niebawem znów do nas zawita. Dolores nie jadł już spory kawał czasu. Bez wody... No ale jak to jest możliwe, że ona jest chora? Przecież dałem jej apteczkę. Odwodnienie. Wszyscy odwodnienie. Nie mam apteczki. Zmarnowałem na nią apteczkę przed chwilą. Oj, kurwa kaszel, jeszcze gruźlicy. Masakra, masakra. Głód, głód. Boże, co oni kurwa głodni, wpierdalać. A jedzcie, jedzcie. Jedzcie z tego i pijcie wszyscy. To jest bowiem krew Bronczka. trzydziesty ósmy dzień, głód, głód, no proszę państwa, no dostaliście jedzenie przed chwilą. Nasz karabin, o, dobra. Naprawimy broń, naprawimy sobie broń. Powiem wam, ten poradnik małego skauta naprawdę się bardzo przydaje. Dzięki niemu możemy sobie właśnie naprawiać tutaj takie rzeczy. Matka już kurwa powieki opuszczone, już zaraz oczy się same zamykają. Pragnienie, pragnienie, pragnienie. Ale dobra, dobra, jest dobrze, jest dobrze. czterdziesty dzień, równo czterdziesty dzień. Gruba zaraz wraca tutaj z całym ekwipunkiem. Samochód nam przywiezie chyba pewnie. Odwodnienie, odwodnienie, odwodnienie. Boże, woda się kończy znowu. Powietrze w tym cholernym schronie prawie się nie nadaje już do oddychania. W ciągu ostatnich kilku godzin sytuacja podległa się gwałtownemu pogorszeniu. Książką to kurwa tam. Wentylację przepychamy książką. O, matka dalej kaszle. Wszystkich pozaraża. I ojciec chory w piździe tam. Masakra. Apteczki dwie, kurwa. Skąd ja im dwie apteczki wezmę? Głód. Dobra, mata jedz ta. O Jezus, zaraziła.
Aha, zajebiście, czyli gruba już nie wróci, maskę zajebała i nie wróci. No powiem wam, coś czuję, że siedemdziesiątego dnia raczej nie dożyjemy. Gruba nie wraca, ojciec chory, nos mu już prawie opada, odpada, matka powieki opadnięte. Masakra, aż jej obcas prawie spadł. Szkoda. Szkoda, bardzo szkoda, bo chciałem pobić rekord w tym odcinku, ale coś czuję, że mi się to nie uda. Chyba że jakimś, nie wiem, wielkim... Dobra, Timiego wyślemy. Masz, idź z siekierą tam. Na pizdę ich. Matki nie wysyłam, bo matka nie wróci, bo jest chora. Ojca nie wysyłam, bo też nie wróci, bo jest chory, to tam bez sensu. Poszedł z siekierą, zobaczymy, co z tego będzie. Macie żarcie. Wydawało się, że posta kobiet świata mi brakuje, a większość ludzi, gdy spożył... Mm, potrzebuję wodę. Dobra, masz, masz wodę. Może nam coś w zamian da za to. czterdziesty czwarty dzień. Boże, ojciec, czerwone oczy, jakby był naćpany już. Maskę dostaliśmy! O, super, super, szkoda, że dopiero teraz. Jak wszyscy już, kurwa, dostali anginy. Ale pięćdziesiątego dnia powinniśmy dożyć. Albo nawet sześćdziesiątego, nie wiem. Zobaczymy, jak oni chorzy długo pożyją. Coś mi się wydaje, że ojciec pierwszy pierdolnie na zawał. Choroba, choroba, strudzenie. Dobra, rodzeństwo powróciło z dobrymi wieściami, ich obóz został ukończony, muszą rozwiązać jeszcze jeden. Dzieciaki rozbiegają, dobra, macie. Macie w piździe, tam w te warcaby już nie gramy. O, Timmy wrócił. Przyniósł radio. Siekierę, z siekierą wrócił. Przyniósł zupę, dwie wody i radio. Dobra, no nie jest najgorzej, mogło być lepiej. Mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej. Wygłodzenie, Boże, Timmy głodny, nie dostał zupy dawno już. Dobra, damy tą... Udało nam się złapać kolejną transmisję od wojska, tym razem nalegają, by... Dobra, wyszli, wyszli, wyszliśmy na zewnątrz, podstrykali latarką, zobaczymy, co z tego będzie. czterdziesty siódmy dzień, ojcu oczy wypadają. O kurwa, coś leci! Odwodnienie, odwodnienie. Dobra, wszyscy woda, wszyscy żarcie. Ojciec... Albo nie, kobieta niech idzie. Z siekierą. Nie, mogłem jej nie dawać siekiery, bo ona i tak nie wróci, jak ona jest chora. Ale odjebałem lipkę. O jena, jena. Ten ma się dobrze. Przecież chory jest, jak ma się kurwa dobrze mieć? Masakra, masakra. Jak teraz ojciec się przewróci, znaczy ja zgona walnie, no to już koniec gry mamy, nie? Bo żony nie ma, musi być przynajmniej jeden z rodziców, żeby, żeby można było dalej grać. Choroba, strudzenie, głód, Bożeż ty mój. Jedliśmy w spokoju, nasza mapa nie spodziewałem się, jak spojrzeliśmy mocy. Może to jakiś duch będzie z, z mapą ukryty był safe. Sprawdzamy.
Może będzie apteczka, o. Fajnie by było. Karty były. Nie wiem, po co nam teraz karty, no ale dobra. Mamy pięćdziesiąty dzień, czyli nie jest najgorzej. Pragnienie, pragnienie. Ale nic im nie daje. Pukanie do drzwi zawsze na pewno nas, gdy otworzyliśmy na progu stał mężczyzna z otwartą gry w karty o dużą stawkę. Czy zakład o dwie puszki zupy? Co? Pierdalej, tam nie będę o puszki zupy grał. Jakbyś byśmy zagrali apte- apteczkę na przykład, to jak najbardziej wtedy, nie? O Jezu, ojciec coraz gorzej wygląda. Matka coś czuje, że już nie wróci, nie? Matka coś czuje, że nie wróci, już poszła w piździet. Ale ojciec dalej się jakoś trzyma, nie? Jakoś się trzyma, nie jest najlepiej, nie jest kolorowo. Na warszawski... Nie, na łazarskim rejonie nie jest kolorowo. Jakby to bonus B G C zaśpiewał. O, czyli matka nie wróciła. Nie, bez ekspedycji. Oferuję... Nie, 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 nie chcę wody. Mam wody na razie jeszcze. Dwojka ich tylko została, także... Może uda się dożyć tego sześćdziesiątego dnia, chociaż, chociaż ojciec już marnie wygląda, powiem wam. Na ekspedycję już nie możemy nie wysłać nikogo, no chyba że Timiego. Bo ojca nie możemy, bo jak wyślemy ojca, no to jest wtedy automatycznie koniec gry. Ale Timmy jak na razie nie chce, nie chce iść. Nie chce iść na tą ekspedycję, więc no nie możemy nikogo wysyłać, musimy czekać. pięćdziesiąty czwarty dzień, nie jest najgorzej. Szczerze to myślałem, że jak już oni zachorowali oboje, że jeszcze pięć dni już padniemy, a, a na razie jakoś się trzymamy. Pragnienie, dobra, no to, to nic nie dostajecie na razie. Bez ekspedycji. No czyli musimy się na razie przesuwać po prostu do przodu. No i koniec, i chuj. Ojciec pierdyknął na zawał. Wylewu dostał. Ile dni? Dni pięćdziesiąt pięć. No może w kolejnym odcinku uda mi się uda mi się pobić ten rekord siedemdziesięciu dwóch dni. Dzięki ludzie, że oglądaliście. Czekajcie, zobaczymy jeszcze co tutaj. Ted nie dał rady chorobie. No mówię, wylewu chłopak dostał. Ludzie, dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że odcinek wam się jak najbardziej spodobał, bo starałem się grać jak najlepiej. No niestety nie wyszło mi pobić rekordu. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku będzie lepiej i pobijemy ten rekord siedemdziesięciu dwóch dni. Także dzięki bardzo, że oglądaliście. Zostawcie łapeczkę w górę oczywiście dla mnie pod tym filmem, żebym wiedział, że chcecie oglądać dalej. Także trzymajcie się, na razie i cześć!